Cześć! Dziś zdradzę Ci pięć trików projektowych, które potrafią całkowicie zmienić wygląd i odbiór Twojego mieszkania. To nie są porady typu powieś zasłony wyżej albo kup większe lustro. To rzeczy, które projektanci stosują świadomie i celowo, ale o których nie mówi się głośno, bo czasem nie są zgodne z tym, co popularne w internecie. To zaczynamy. jeden. Odwróć układ mieszkania od ścian. Myśl o wnętrzu jak o przestrzeni trójwymiarowej. Większość osób ustawia wszystko przy ścianach: sofa, łóżko, regał, biurko. Spróbuj inaczej. Pobaw się przestawianiem mebli, bez śmiertelnej powagi, na luzie. Wnętrze to nie płaska plansza, tylko trójwymiarowa przestrzeń, którą się odczuwa z każdej strony. Projektanci często zaczynają od środka pokoju. Ustawiają meble w taki sposób, żeby tworzyć strefy, przepływy, a nawet ścieżki ruchu. Sofa może być przegrodą, nie meblem przy ścianie. Biurko może stać przy oknie, nie wciśnięte w róg. Fotel może być obrócony plecami do wejścia, jeśli tak budujesz kierunek widoku. W jednej z kawalerek, które projektowałam, zrezygnowałam z mebli przy ścianach niemal całkowicie. Powstało wnętrze, które przypominało luksusowy butik, pełen światła, powietrza i przestrzeni. Złota rada. Wyobraź sobie, że twoje mieszkanie to plan filmowy. Nie wszystko musi być na marginesie, czyli pod ścianami. Kompozycja działa, gdy coś dzieje się w centrum. Wiem, że ogranicza nas wielkość wnętrza, ale możesz to przetestować z jednym meblem. Zobaczyć, czy działa. To też propozycja ćwiczenia z patrzenia. Zwróć uwagę, czy nie widzisz takich rozwiązań w sklepach, gazetach, Pinterestie, serialu. Jak ci się to podoba? Jak się z tym czujesz? Sprawdziło się, czy raczej nie? Dwa. Sufit jako piąta ściana, czyli jak zamienić pustkę w efekt wow. Sufit to największa, a najczęściej ignorowana powierzchnia w całym wnętrzu. Projektanci traktują go jak pełnoprawny element kompozycji. Czasem malujemy go na ciemniejszy kolor, czasem wykańczamy drewnem, tynkiem strukturalnym albo tapetą. Dlaczego? Bo to zmienia charakter całej przestrzeni. Gdy wchodzisz do wnętrza z ciemnym sufitem i delikatnym oświetleniem bocznym, czuje się intymność, głębię, elegancję. W tym samym pokoju, ale zupełnie białym, z zimną lampą L E D przy suficie można poczuć się pusto i tanio. Sufit to idealne miejsce, by nadać charakter, nie tracąc przestrzeni użytkowej. Odważ się na więcej niż biel. Wymaga to wyczucia i odpowiedniej wysokości wnętrza.
Wiadomo, że bardzo ciemny sufit sprawdzi się na przykład w wąskiej i wysokiej toalecie, na przykład w kamienicy, ale niekoniecznie we wnętrzu o standardowych wymiarach i wysokości. trzy. Kolor jako narzędzie percepcji, nie dekoracji. W architekturze kolor to narzędzie. Projektanci nie wybierają barw jedynie według gustu, tylko według funkcji. Chłodne kolory optycznie oddalają i wyciszają, ciepłe przyciągają i energetyzują. Jasne powiększają, ciemne zamykają przestrzeń, ale też dodają klasy i luksusu. Jednej z klientek zaproponowałam morską sypialnię z jasnymi meblami. Nie była przekonana, ale chciała zaryzykować. Efekt końcowy? To było najbardziej uspokajające miejsce w jej życiu i dziś mówi, że nie zmieniłaby ani jednej ściany. Pamiętaj, że kolor ma działać w przestrzeni optycznie, emocjonalnie i funkcjonalnie. Złota rada. Przy podejmowaniu decyzji kolorystycznych pytaj nie tylko, czy mi się to podoba, ale również, co to wnosi do przestrzeni. cztery. Zasada trzech materiałów, czyli kontrolowany chaos. Mieszkania często wyglądają na przypadkowe, bo są przypadkowe. Za dużo faktur, kolorów, wykończeń, stylów. Projektanci mają na to lekarstwo. Zasada trzech materiałów dominujących. Wybierasz główny materiał twardy, na przykład jasne drewno, dominującą tkaninę, na przykład len lub wełna, akcent szlachetny, na przykład kamień, metal lub szkło. Wszystko inne jest tłem, nie konkuruje. To nie ogranicza kreatywności, wręcz przeciwnie. Daje strukturę, która pozwala budować wnętrze z klasą. Miałam klienta, który chciał trochę loftu, trochę glamour i jeszcze boho. Zredukowaliśmy do drewna, lnu i betonu i nagle wszystko wyglądało, jakby kosztowało trzy razy więcej. Złota rada: ogranicz się. Im mniej bodźców, tym więcej spójności i elegancji. pięć. Nie szukaj ładnych rzeczy, ale projektuj emocje i funkcje. To jest najważniejszy, a jednocześnie najbardziej ignorowany trik w projektowaniu. Większość ludzi urządza się, przeglądając ładne rzeczy, dodatki, lampki, kanapy. Tymczasem projektanci zaczynają od pytania, co ma się tu dziać? Co mam czuć w tym wnętrzu? Jak ono ma działać? Wnętrze może być regenerujące, strefy ciszy, niskie światło, miękkie powierzchnie, energetyzujące, żywe kolory, światło górne, otwarte przestrzenie, inspirujące, symetria, rytm, porządek, plus akcent z humorem. W jednej aranżacji w ogóle nie skupiałam się na stylu, tylko na tym, jak klient chce się tam czuć rano i wieczorem. Efekt? Powiedział, że pierwszy raz lubi wracać do domu i to bez designerskich foteli czy miedzianych lamp. Złota rada: projektuj emocje, nie wnętrze.
To emocje prowadzą Cię do najlepszych decyzji przestrzennych, a nie moda z Pinteresta. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Dzięki za dziś i do zobaczenia.